Event wielkanocny z casedrop kropka e u. Sprawdź i zgarniaj najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
Siemanko widzowie, na kolejnym odcinku z otwierania skrzyneczek tutaj na, w C S ie. E, tym razem będziemy otwierać w C S ie, nie na case dropie. E, ostatnio pack opening fajnie się tutaj przyjął, więc dzisiaj mamy tutaj dwóch kolegów ze mną, będą komentować ze mną tutaj otwieranie skrzyneczek. Przywitajcie się.
Siemka, siemka.
Siema.
No, więc dzisiaj mamy osiemnaście skrzynek załamania. Zobaczymy, czy będziemy załamani po tym pack openingu. Myślę, że, myślę, że tak może być, no ale zobaczymy. Celujemy oczywiście dzisiaj w e, tutaj w Digielka. Chciałbym bardzo go trafić. Jeżeli bym go trafił, to bym był bardzo zadowolony. No zobaczymy, dobra, nie ma co przedłużać, lecimy z pierwszą e, skrzyneczką. No i może najpierw was się zapytam, co uważacie, że dropnie? Czy jak, ile skinów może dropnąć, na przykład fioletowych, różowych?
Ja obstawiam. Wydaje mi się, że dropnie ci ta wróżka.
Mhm.
Bo wiem, że chcesz. Digielek może być problem.
Ten gloczek ładnie wygląda.
Czyli uważacie, że jedną, jedną różową chociaż może zdobędziemy dzisiaj, tak?
Ja bym to łatwo.
No na pewno, no.
No zobaczymy.
Jeden da.
osiemnaście, osiemnaście skrzynek. E, no to co, lecimy pierwszą. Jeżeli tutaj byśmy dropnęli dzisiaj kosę, no to będzie jakiś kozacki giveaway dla was, widzowie. No ale zaczynamy od yy, S G pięć pięć trzy.
Aj.
Coś pięknego.
<laughs> Coś...
A ładny, ładny jest.
No, taki średni bym powiedział.
dwadzieścia groszy.
<laughs> Ale lekkie zużycie. Dobra, pierwsza, pierwsza słabiutko. No, z trzydzieści groszy do przodu. No ta, do przodu. E, dobra, no to lecimy z drugą skrzyneczką. No mam nadzieję, no chociaż ten jeden różowy skin to byłoby spoczko. No i przeleciał jeden różowy i... No nawet nie dało fioletowego. No i znowu tutaj w StatTraku e, mocne zużycie.
U, o, a, złote.
Nie, mocne zużycie to będzie chyba. Chyba mocne zużycie. Zaraz zobaczymy, czy to mocne będzie. Chyba mocne zużycie to będzie. Eee... <laughs> Ile to kosztuje? Uuu, sześćdziesiąt osiem groszy. Bardzo dobrze.
Dobrze ci idzie.
Lecimy po...
<laughs> Dobra, lecimy trzecie.
Ale choć jeden klucz się zwrócił.
No, no.
Kozak.
Nie, no jakbyśmy trafili coś z tych czerwonych, to by było naprawdę kozacko, no ale tutaj może być ciężko.
A może i kilka.
Dobra. <laughs> Trzeci skin i Petunia.
Ale ładna jest, ładna.
No jest ładna.
Przepiękna.
Factory New. Będzie czym grać, będzie czym grać.
O!
Dobra, nie ma co się oszukiwać, jest dramat.
Chciałbym.
<laughs> Nie no, z złoty dwadzieścia może. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No nie wiem, ze skrzynek w C S jeszcze nigdy mi nic nie dropło dobrego. Uuu, dobrze.
O, odskocznia od innych już.
<laughs> <laughs> Bardzo, no od dzisiaj S G zdecydowanie będziemy grali.
Coś innego.
Mamy dużo już tego. No dobra, lecimy dalej.
Dachu nawet.
Zobaczymy, zobaczymy. Czemu wszyscy mają takie szczęście, ja nie mam? Hmm. Uuu, fioletowy. Mm.
Dobra.
No i to jest...
Ładny.
Fuck, co to jest Battle Skirt?
No, no.
Battle Skirt, ale nie wygląda tak źle.
No.
zero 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 osiem.
Jezu, ten float to chyba jakiś on drogi będzie za zero osiemdziesiąt trzy, to nie widziałem takiego floatu chyba nigdy. Oj, no na razie jestem załamany. Dobrą skrzynię.
Mi auto podoba.
Dobrą skrzynię wybraliśmy dzisiaj. Dobra, lecimy dalej. No dajcie czerwonego. I towarowy, tak jest.
Oh yeah.
Tego nie było jeszcze.
Tego jeszcze nie było. Jaki...
Tego no.
Uuu, Battle Skirt. <laughs> No już chyba żałuję, że ten pack opening robię, ale jeszcze jest dużo szans, nie ma co się tutaj e, załamywać. Lecimy, teraz zakręcimy.
Ale czego się nie robi dla widzów.
Uuu, coś nowego, tak jest. E, mocne zużycie, naprawdę. Jakby to jest Battle Skirt prosto z fabryki, po testach wygląda wszystko tak samo, więc dlatego kosztuje od dwudziestu do siedemdziesięciu groszy. <laughs> Więc jest kozacko. <laughs> Nie, no jest dramat, widzowie, no ale no mówię, czego się nie robi dla was, czego się dla was nie robi.
Kozactwo. Ale to obowiązkowo łapka w górę musi zostać zostawiona.
No właśnie.
Dokładnie. No i coś nowego po raz kolejny.
Nawet wspominać chyba nie muszę.
Po raz kolejny coś nowego. Mm. <laughs> Nie no, nie mam pytań po prostu. Dobra, lecimy dalej. Lecimy do góry, jak to mówią.
Przez tą Navi co trafiłeś.
Dokładnie.
Wykorzystałeś.
Uuu! <laughs> StatTraczku!
O kurde.
Mm-hmm, ale będzie nabijane. Ja, nie, nie, no nie wierzę, widzowie, co to się dzieje. Ile otworzyliśmy? dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć.
Dobra, robię kontrakt.
Ta, potem robimy kontrakt.
Właśnie, tak.
Jezu, no dajcie digla, no proszę.
Digailu.
O, coś nowego. Tego jeszcze
A,
O, w
traku.
tak,
StatTraku Battle Skirt, tak jest.
Wygląda jak Factory New.
Jezus Maria, dobra. To jest jakaś tragedia. Jak ludzie z tego kosy dropią, to ja nie mam pytań.
Bo otwierałem po dwieście.
<laughs> Ale coś nowego, P dwa tysiące. Od dzisiaj uspem nie gramy, nie ma opcji. Nie ma opcji. Jak mamy takiego skina, to musimy grać tutaj właśnie P dwa tysiące. Dobra. Załamujmy się dalej. Że tu nawet, nie wiem, dwa razy fioletowy jakiś przeleciał. Uuu,
O jajaj.
nie, no żeby to chociaż Factory New jakieś leciało, to bym wam to rozdał, a tak to nawet się nie opłaca wam tego rozdawać. Takiego.
Idealny skin, hopie, komputer, ale to zaraz będzie łamany, a nie.
No.
<laughs>
O.
Emeczka.
Nie no, ale ten bizon akurat jest dość ładny, jak na bizona. Ale kto gra bizonem, nie? Ile zostało?
Wczoraj
Pięć skrzynek.
Tam parówki.
Pięć skrzynek. No, żeby chociaż tą M-kę.
mamy kciuki.
Nie.
Metka.
Boże.
Piękność.
Nie no, nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć nawet tak szczerze.
Jest tragicznie.
Jest tragicznie totalnie, naprawdę. Myślałem, że chociaż ten fioletowy jeden skin byśmy dropnęli, ale my dropimy po raz kolejny skauta. Cóż za przenikliwość Counter Strike'a. Ja pierdzielę, masakra. Dobra, trzy ostatnie skrzynie. I teraz będzie kosa. Ja to wiem, dostałem info od Boga, że tutaj będzie kosa właśnie w tym momencie. I tak jest, Battle Scarred. pięćdziesiąt zero pięćdziesiąt pięć. Jezus Maria.
Ostatnią skrzynkę weź zdjęcie Gabena. I złap. Ja tak wydropiłem tego kałacha.
No, ty otworzyłeś jedną skrzynkę w życiu, a ja otworzyłem już sześćdziesiąt tutaj.
Ale głaskałem Gabena po głowie.
<laughs>
Naprawdę.
Dobrze, że nie byłem silnym.
Ja nie wiesz. Dobra, ostatnia skrzynia.
No weź Gabena. No nie.
Nie, nie wiem. Mam dość, mam dość. <laughs> Boże.
Było dobrze.
Jajaj.
No to co, robimy kontrakt jeszcze?
Ale jest M P pięć.
Robimy jeszcze kontrakt. Użyj kontraktu w kontrakcie. Raz. Uz... Nie zbadaj, tylko użyj, użyj, użyj.
Już ile S G wszystkie.
Nie no, S G to będzie grane. Totalnie będzie grane S G.
Ile petek.
Gotowe. Kontynuuj. Tak jest. Mamy maka. Yy, mocne zużycie chyba, nie wiem. Dobra, jeszcze możemy chyba jeden kontrakt zrobimy. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Pyk, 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 pyk.
O nie. O bo nie.
Ile brakuje? Dwa?
Dwóch.
No to dwie.
Eee, ta, już nie otwieram. <laughs> No dobra, no to co? To by było na tyle. Jak widzicie, nie opłaca się w C S-ie otwierać skrzynek. Wpadajcie na case dropa. Tam już na pewno lepiej otwierać skrzyneczki niż tutaj.
Zdecydowanie.
No co, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, no i siemano.
Siemka.
Siema.